Seria haniebnych ataków na prezydenta Karola Nawrockiego. Kolejne sugestie, kolejne pomówienia. I to te pomówienia padają z ust polityka, mecenasa Romana Giertycha. Zaskoczeni? Ja myślę, że zaskoczeni to nie jesteście, bo to nie pierwszy raz, kiedy Roman Giertych obrzuca błotem głowę państwa. Ale nie tylko Giertych. Od kilku dni mamy wielką awanturę w sieci, roznoszoną i rozdmuchiwaną przez publicystów lewicowo-liberalnych typu Dominika Wielowiejska. No jak to jest, że Karol Nawrocki chodzi w bluzie z napisem New Rocky, a tę bluzę to produkuje spółka, firma powiązana z siostrą Karola Nawrockiego. Ależ to jest haniebne. Już nawet sugerują, że za chwilę, lada moment, to mogą polskich sportowców z olimpiady zimowej wykluczyć, bo Nawrocki pokazuje się z nimi i robi sobie z nimi zdjęcia w koszulce, która należy do czy została wyprodukowana przez firmę powiązaną z siostrą Karola Nawrockiego. Nie ma się już do czego przyczepić, to będziemy bić wszystkim, czym tylko możemy. A podstawowe sprawy, sprawy najważniejsze, sprawy z państwa leżą. Tym się nie zajmują, moi drodzy. Z tym tematem dziś ruszamy. Jak wam za chwilę powiem, co powiedział Roman Giertych, jeżeli tego nie słuchaliście, bo wielu z was mówi, że nie ogląda telewizji polskiej w stanie likwidacji, to po prostu padniecie ze zdziwienia i zaczniecie się sami pukać po głowach. Proszę tylko dajcie subskrypcję dla naszego kanału, rozwijajmy się, budujmy nasz drugi kanał z grupy Analizy Politycznej. Kto jest tutaj nowy? O to proszę. I jeżeli macie ochotę, zostańcie też naszymi patronami na platformie Patronite. W prezencie newsletter będzie do Was jechał, natomiast ja teraz już Wam mówię, o co chodzi. No to zacznijmy od Romana Giertycha. Roman Giertych, kolejny gość Doroty Wysockiej-Schnepf. Dwa dni temu nagrywałem, co tam się dzieje w T V P Info, jakie tam są odloty, co tam wyprawia pani Dorota Wysocka-Schnepf. Był Sławomir Nowak już gościem Doroty Wysockiej-Schnepf, a teraz mamy Romana Giertycha, kolejny, uniewinniony przez prokuraturę. No i Roman Giertych tak sobie luźno siedzi. Oczywiście wraca do tego, że w czerwcu ubiegłego roku to wcale tamtych wyborów nie rozstrzygnięto, że to jeszcze nie koniec, że powinno się głosy liczyć, że on dalej protestuje. Dobrze, pan Roman może nie uznawać prezydentury Karola Nawrockiego, może uważać, że wybory nierozstrzygnięte, że on jest nieprawidłowo zaprzysiężony. Super, każdy ma może jakieś swoje uniwersum. Jak Roman Giertych chce mieć takie uniwersum, niech takie posiada. No ale pan Roman idzie dalej. Jak wiemy, że, wiemy, że premier Donald Tusk powołał komisję, która ma zbadać aferę Epsteina. Nie jedną, dwie komisje, które mają w Polsce badać polski wątek afery Epsteina. Działanie stricte polityczne. Tutaj nic innego nie ma, tylko i wyłącznie polityka. No i pan Roman tak siedzi, no i tak siedzi, tak myśli, tak sugeruje, że A to może ta praca pana Karola Nawrockiego kiedyś, dawno temu w Grand Hotelu jako ochroniarz, to może tu są jakieś nitki, jakieś związki z Epsteinem, może to połączmy, może tam coś było więcej, tak? Może tu są jakieś linki, jakieś wątki, powiązania osobowe, może dostarczano kobiety tu czy tam. Przecież Chryste, to jest pomawianie człowieka, to jest pomawianie ludzi, łączenie w ogóle dwóch zupełnie innych rzeczy, innych spraw, nawet inne lata, tak można to nawet powiedzieć, prawda? Przecież kiedy ten Karol Nawrocki pracował w tym Grand Hotelu i, i to celowo się robi, celowo to wrzuca z premedytacją Roman Giertych i jakoś nie jest nawet mocno prostowany przez prowadzącą, no bo jak, tak? Przecież zresztą oni mają prywatną zażyłość, Roman Giertych i Dorota Wysocka-Schnepf, tam były się, krążyły nawet sieci zdjęcia, jak na imprezie u Romana Giertycha była z mężem Dorota Wysocka-Schnepf. Ona nie dopytuje, ona nie kontruje, ona nie prostuje takich pomówień rzucanych w eter. Ja naprawdę staram się nikogo tak nie pomawiać i nikogo nie pomawiam, bezpodstawnie nie rzucam oskarżeń, tylko omawiam rzeczywistość. Nie tworzę tej rzeczywistości, dodając jakieś fikcyjne rzeczy. Natomiast Roman Giertych stara się to zrobić i to jest naprawdę bardzo niefajne, bardzo niebezpieczne pomówienie i powielanie jakichś takich tekstów o tym, że Karol Nawrocki trudnił się jakimiś nielegalnymi działaniami, robił rzeczy nielegalne, zarabiał na wykorzystywaniu kobiet. Przerażające jest to i jest to straszne. No i wróćmy jeszcze do tego ataku na firmę New Rocky. Powstała spółka New, New Rocky. Takie widzicie te czapeczki, które nosi Karol Nawrocki, te koszulki. No i czy waszym zdaniem mamy tutaj do czynienia z wielkim skandalem, tak? Że prezydent nosi tego typu rzeczy? No stworzyła się taka marka New Rocky, zresztą trochę to też fajnie brzmi w ustach prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, jak on mówi Karol New Rocky i tak dalej. Więc to powstało. Firma jest powiązana z siostrą Karola Nawrockiego, z Niną Nawrocką, czyli widać, że tutaj są linki rodzinne. No i teraz pytanie, czy Karol Nawrocki ma prawo chodzić w takich ubraniach, czy nie powinien? Już jest rozpuszczana taka narracja lewicowo-liberalnych mediów, jak to jest w ogóle okropne, że na urzędzie można zarabiać, że proszę bardzo, tak się to robi, to jest wstrętne, nie wolno w ogóle takich rzeczy robić. No tak, bo jakby miał inną firmę, to może by nie robili, albo by szukali tych linków, tych powiązań. No kiedyś Andrzej Duda jeździł w koszulce Red is Bad, to też jak się okazało po czasie właściciel tej firmy na dziś ma problemy z prawem, prawda? Pan Paweł Esz, ścigany przez obecną koalicję.
Natomiast e, czy powinien, czy nie powinien? W mojej ocenie nie ma tu wielkiego nadużycia. E, Karol Nawrocki ma prawo chodzić w takich ciuchach, w jakich chce chodzić. E, grosz publiczny do tej firmy nie płynie. E, Polacy i podatnicy nie muszą za to płacić. Ciuchy można kupować wtedy, kiedy się chce. Po prostu pan prezydent ma te ubrania na sobie. Jakoś nie słyszałem, żeby pan prezydent mocno mówił, że tak, koniecznie to kupujcie, to są moje, to kupujcie. Nie, on je po prostu nosi. A to, że jest tu link prywatny, no cóż, całe życie się nie będzie prezydentem. To ja wolę, żeby prezydent już promował prywatny podmiot i niech się w ten sposób zabezpiecza, a niż jeżeli wyciągał kasę od państwa, prawda? Przypominam, to też oczywiście będzie ich bolało, bo to firma nie z ich, prawda, obszaru. Gdyby to Karol, Rafał Trzaskowski był prezydentem i nosił koszulki jakiejś firmy powiązanej ze sobą albo z jakimś przyjacielem, to pewnie byłoby wszystko w porządku, to nie robiliby problemu. Być może, no, będąc w stu procentach obiektywnym, jakiś taki, taka mała lampka alarmowa może się też we mnie zapalać, tak? No, może nie powinien, ale z drugiej strony, no, to nie jest nigdzie zabronione, nie jest zakazane, może chodzić, a ta firma nie ma żadnych, yy, Karol Nawrocki nie ma w niej żadnych udziałów, yy, nikt mu nie płaci za to, dodatkowo nie ma żadnych umów podpisanych ta firma z Pałacem Prezydenckim, z Kancelarią Prezydenta, więc tu wszystko jest czyste, więc tylko i wyłącznie taka mała lampka się we mnie zapara, czym powinien, czy nie powinien, ale generalnie nie uważam tego za jakiś wielki problem. No ale oczywiście, że media lewicowo-liberalne będą to uważać za wielki problem, tak? W ogóle będą robić z Karola Nawrockiego najgorszego, to jest ich największy przeciwnik i wrócę tutaj do teorii, do tezy, którą wielokrotnie powtarzałem, że Donald Tusk i cały obóz lewicowo-liberalny, co pokazują i media, co pokazuje Roman Giertych, wszyscy to pokazują, oni będą dążyć do tego i będą się starali z Karola Nawrockiego zrobić największego przeciwnika do, i w kolejnych wyborach parlamentarnych. Na tym będą opierać całą kampanię, żeby starać się iść taką narracją w kolejnej kampanii prezydent, parlamentarnej, że to Karol Nawrocki jest naszym największym przeciwnikiem, a my musimy wygrać wybory parlamentarne tak, żeby móc uchylać weto prezydenta. To jest cel Tuska, taki będzie cel Tuska, jestem o tym przekonany. No i prawa strona musi zrozumieć, że trzeba iść narracją, że kolejne wybory parlamentarne musimy po prawej stronie tak wygrać, żeby mm, móc zmienić konstytucję. I wreszcie system w Polsce. To jest po prostu, musi być jeden silny ośrodek władzy w Polsce, bo bez tego naprawdę przepadniemy w tych kłótniach, w tych sporach, w tych wszystkich problemach, jakie mamy. Więc bój trwa i starają się oczywiście w tym boju teraz osłabiać, jak mogą, prezydenta Karola Nawrockiego. Dajcie znać proszę, odpowiedzcie mi na pytanie, czy powinien nosić te ciuchy, czy nie powinien. A ja żegnam się z wami. Do zobaczenia.